Cześć, dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam tak trochę błyskawicznie na temat silnika Hyundai Kia 1.7 CRDI. To jest silnik, który znajdziecie w wariantach mocy od 115 nawet do 136 koni mechanicznych i który dość często wykorzystywany był w samochodach takich jak Hyundai i40 czy iX35. Był też dostępny na przykład w Kia Carens, Kia Optima czy Kia Sportage, a zatem sporo modeli korzystało z tej konkretnej odmiany silnika. Jeżeli chodzi o identyfikację jednostki, no to to jest silnik o kodzie D4FD. No i to jest jednostka bardzo znana, która na przestrzeni lat zyskała szereg bardzo przychylnych opinii. Sporo użytkowników i kierowców rzeczywiście poleca tę konkretną odmianę silnika. No i też nie ma co się temu dziwić, w końcu jest to jednostka o dość ciekawej konstrukcji, a mianowicie w tym przypadku mamy układ czterocylindrowy, 16 zaworów i wtrysk bezpośredni. Do tego rozrząd na łańcuchu, turbosprężarka ze zmienną geometrią, oczywiście sprzęgło z kołem dwumasowym. Konstrukcyjnie to się wszystko bardzo ciekawie prezentuje, natomiast są też elementy, na które z pewnością warto jest sobie zwrócić uwagę. Przede wszystkim dobrze jest zweryfikować sobie stan poszczególnych elementów przed ostatecznym wyborem takiego silnika. Warto jest sobie sprawdzić, czy to filtry, filtr DPF, dobrze sobie zweryfikować wtryskiwacze, pompę paliwa. Zerknijcie sobie na rozrząd czy dwumasę, zweryfikujcie, czy coś tam nie będzie po prostu do zrobienia w najbliższym czasie. No i też dobrze sobie oczywiście zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o dynamikę. Generalnie dość nieźle to wygląda, natomiast dobrze sobie zweryfikować, czy rzeczywiście dość wystarczające będą te wartości, jeżeli chodzi o sam moment obrotowy czy moc. Natomiast tutaj pewnie też sporo odczuć będzie zależnych od tego, w jakich autach wcześniej jeździliście i z jakich konkretnie silników wcześniej korzystaliście. Jeżeli chodzi natomiast o mocne strony tego konkretnego silnika, no to przede wszystkim do nich zaliczyć można bardzo solidną konstrukcję, dobrą kulturę pracy, no i również dość niskie wartości dotyczące samego spalania. Sam silnik jest także zazwyczaj dość mało problemowy, zwłaszcza jeżeli ktoś o niego odpowiednio zadba. Na rynku też dostępnych jest dość sporo egzemplarzy z wysokimi przebiegami, co również udowadnia, że przy jego wykorzystaniu można osiągnąć naprawdę wysokie przebiegi, czasami przekraczające wartości rzędu nawet 300 tysięcy kilometrów. Natomiast to też oczywiście ma swoje plusy i minusy. Pamiętajcie o tym, że po prostu jeżeli będziecie dokonywać zakupu jakiegoś samochodu z silnikiem o znaczącym przebiegu, no to jednak taki bardzo gruntowny przegląd jest tutaj mega istotną kwestią, o której nie można zapominać. Do tego pamiętajcie również, że silnik 1.7 CRDI to jednostka, która bardzo mało pali. Wyniki rzędu około 6 czy 7 litrów na 100 km nie powinny tutaj jakoś specjalnie nikogo zaskakiwać. Natomiast też oczywiście sporo zależy od techniki jazdy czy sposobu prowadzenia takiego pojazdu, jak i również wiadomo od samej trasy, no bo jednak jeżeli będziemy częściej jeździli po mieście, no to jednak te wartości mogą nieco wzrastać, a nie tak jak w przypadku na przykład jazdy po jakichś dłuższych trasach bez ewentualnej sygnalizacji. Tutaj zatem musicie zwracać uwagę na te wszystkie czynniki, które bez wątpienia mają wpływ na wartości związane z ostatecznym spalaniem.
No i też pamiętajcie o tym, że jeżeli ostatecznie byście się zdecydowali na taki silnik, no to koniecznie trzeba pamiętać o tym, żeby raz w roku robić sobie takie gruntowne przeglądy. Nie można także zapominać o tym, aby jednak dokonywać różnych napraw na bieżąco, wtedy kiedy pojawi się ewentualna usterka, no bo odkładanie na później tutaj nie za wiele oczywiście pomoże. Zwróćcie też uwagę na regularną wymianę oleju i filtrów. Dobrze jest to wykonywać, zwłaszcza według zaleceń producenta i po prostu dotrzymywać tych wszystkich terminów. A zatem o tym wszystkim pamiętajcie. Ja natomiast oczywiście jak najbardziej jestem ciekaw i waszej opinii odnośnie silnika 1.7 CRDI. Myślę jednak, że jest to dość tania w eksploatacji, jak i również bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi o silniki do miasta. A zatem to wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, do zapoznania się z ciekawymi linkami, które znajdziesz w opisie tego filmu. Pamiętaj również o zostawieniu polubienia pod nagraniem, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.